Oj, oj! Ten ptak połknie mnie! Ratunku!
O nie, to moja kulka!
Nasionko! Gdzie się podziało? Co jest?
Hej, muszlak, pomóż!
Przecież to ty masz pomagać mnie!
Mam już tego dość!
Czym mogę służyć?
To moje nasionko!
O, co ty? O!
Hej! Juhu!
Co jest?
Tylko nie zwalniaj!
Nasionko!
Hej, ptak chce nasionko!
Dlaczego wszystko się kręci tak szybko?
Ptaku! Guciu, odbierz!
A?
Hej!
Namierzono ruchomy cel, kapitanie! Nasionko odebrane. Procedura startu.
Och, jak ja się bałem.
Wszystko już w porządku. Prawda, panno Kulko?
<laughs>